Petr, to na pewno nie było dobre spotkanie w naszym wykonaniu, ale wywozimy z Oświęcimia kolejne zwycięstwo, ważne zwycięstwo. Jak ocenisz ten mecz numer trzy?
No, najważniejsze to, że sme zwyciężyli, prowadzimy dwa jeden w serii. Myślę, że to jest najważniejsze w, tym, w tym momencie.
To spotkanie zaczęliśmy świetnie, bo prowadziliśmy po pierwszej tercji dwa do zera, duża kontrola na lodzie, a potem wydarzyła się chyba jakaś katastrofa. Chyba to przypominało to, co w końcówce tego meczu numer dwa w Krakowie.
Nie jest jakaś katastrofa. Katastrofa jest to, że, że my po prostu łapiemy za dużo kar i Oświęcim na razie wykorzystali. No. Wykorzystali, a to myślę, że jest nasz najważniejszy problem w tym, w tym momencie.
Do końca nie mogliśmy jednak zdobyć tego zwycięskiego gola. Tak naprawdę stanęła na przeszkodzie nasza skuteczność czy świetna dyspozycja Michala Fikrta?
Ja myślę, że to i to, ale niestety, niestety miał, trafiliśmy słupek jeden raz i tam jak, jakoś się tam odbijał ten krążek koło pola bramkowego i no później dobrze, że jsme wykorzystali, wykorzystali e, rzuty karne i że prowadzimy dwa jeden.
Te karny strzeliłeś ty, strzelił też Krystian Dziubiński, wcześniej zaliczyłeś dwie asysty. Chyba e, możesz pozytywnie oceniać tą, ten transfer do pierwszej piątki.
A tak nie chodzi o to, tam, sam tam se liczy, tam se liczy zespół, w play-off se liczy zespół i tam nie, nie chodzi o indywiduality. Indywiduality zwycięży, zwycięży mecze, ale, ale mistrzostwa zwycięży zespoły.
Jutro będziemy mądrzejsi o to doświadczenie z tego meczu?
No na pewno, ja myślę, że ta, ta gra nie wygląda tak źle, tylko, tylko proście, po prostu te kary, co my, co my robimy, to czasami w tercji ataku, a to, to nie powinni w ogóle robić, także, także jak, jak będziemy łapali mniej kar albo, albo w ogóle żadne kary, tak myślę, że będziemy tym meczem mieli bardziej pod kontrolą i, i po prostu i może później więcej sił oszczędzamy, bo gra, gra w osłabieniu nas męczy, bardzo nas męczy i później a dosta, dostawamy tego, tego przeciwnika do tempa i e, najlepiej jak, jak w ogóle te kary nie, nie, nie łapać i po prostu grać, grać pięć na pięć, bo pięć na pięć mamy, mamy dużą przewagę, moim zdaniem.